Tarnowska Wola to miejscowość w województwie podkarpackim, w gminie Nowa Dęba, w powiecie tarnobrzeskim, w dekanacie Tarnobrzeg Południe. Liczy około osiemset sześćdziesiąt jeden mieszkańców. Miejscowość położona przy drodze krajowej numer dziewięć łączącej Warszawę, Radom, Rzeszów i przejście graniczne w Medyce. Do Warszawy jest około dwieście czterdzieści kilometrów, do Rzeszowa sześćdziesiąt kilometrów, do Krakowa sto sześćdziesiąt kilometrów. Od strony Rzeszowa wieś graniczy z miastem Nowa Dęba, od wschodu ze wsią Alfredówka, od zachodu ze wsią Rozalin, a od północy rozciąga się las Jedlicze. Następną miejscowością przy drodze na Tarnobrzeg jest wieś Dziedachy. Od strony półwschodniej za kanałem melioracyjnym i rzeczką rozciąga się teren poligonu wojskowego. Miejscowość jest siedzibą rzymskokatolickiej parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa należącej do dekanatu Nowa Dęba w diecezji sandomierskiej. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem miejscowość położona była w województwie tarnobrzeskim. W olbrzymich kompleksach leśnych około sześciu kilometrów od wsi znajduje się osada Buda Stalowska i rozległy obszar śródleśnych stawów około siedemset ha, mokradeł i podmokłych łąk pociętych wieloma rowami i kanałami odprowadzającymi nadmiar wód od rzeki Dąbrówka, specjalnie w tym celu wykopanej. Na początku dwudziestego wieku Tarnowscy zbudowali tutaj letnią siedzibę myśliwską, stylowy drewniany pałacyk zbudowany przez braci Konefałów, cieśli z Alfredówki. Założyli stawy, z, z których najstarszy, zwany, zwany Starym Stawem, powstał w tysiąc dziewięćset ósmym roku.
Tereny te stanowią siedlisko stu siedemdziesięciu siedmiu gatunków ptaków, w tym osiemdziesięciu pięciu gatunków ptaków wodnych i bagiennych. Do rzadkich okazów występujących na tym terenie należy bocian czarny, orlik krzykliwy, bielik. Projektuje się utworzenie rezerwatu ornitologicznego. We wsi działa Szkoła Podstawowa imienia hrabiego Stanisława Tarnowskiego, jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej oraz Ludowy Zespół Sportowy. W przewodniku po Małopolsce Stanisława Kłosa pod hasłem Tarnowska Wola czytamy: wieś, pierwotna nazwa Ługi, powstała w tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim roku, ponownie lokowana przez Tarnowskich w tysiąc osiemset drugim roku otrzymała obecną nazwę. Kościół parafialny zbudowany w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa dwadzieścia osiem. Wieś powstała na obrzeżach lasu Jedlicze, o którym Jan Długosz pisał, że w tym lesie znajdowały się barcie pszczół i łąki. Las, pozostałość Puszczy Sandomierskiej, wchodził w skład dóbr parafii miechocińskiej. Pracami remontowymi zajmował się ksiądz Ignacy Konkolewski. Był tam proboszczem w latach był tam pierwszym proboszczem w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć do tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku do parafii przybył ksiądz kanonik Kazimierz Kędzierski. Był tam długoletnim proboszczem w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery. Po jego śmierci w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku do parafii przybył ksiądz Roman Chimiak, który był proboszczem w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku do parafii przybył ksiądz kanonik Tadeusz Owsiak, długoletni proboszcz, który był proboszczem w latach długoletni dawny proboszcz, który był proboszczem w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku po jego śmierci do parafii przybył ksiądz kanonik Antoni Sanecki, długoletni proboszcz, proboszcz, który był proboszczem w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, długoletni emerytowany proboszcz, który był proboszczem w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do dwa tysiące osiemnaście. W dwa tysiące osiemnastym roku do parafii przybył obecny proboszcz ksiądz Piotr Palacz.